Połączenie retrokryminału i filmu Dzień Świstaka. Tak recenzenci pisali o książce naszego dzisiejszego gościa Stuarta Turtona. Jest w tym wiele racji, ponieważ Siedem śmierci Evelyn Hardcastle oparte jest na bardzo oryginalnym pomyśle. Jakim? Dowiecie się tego, oglądając naszą rozmowę z autorem. Potem zapraszamy Was także na przegląd najciekawszych retrokryminałów z oferty Legimi, a także na przegląd nowości. Twoja książka oparta jest na takim bardzo ciekawym pomyśle, bardzo oryginalnym pomyśle, to znaczy twój bohater przeżywa każdy dzień w ciele innego bohatera, no i musi rozwiązać jakąś zagadkę kryminalną. I teraz zastanawiam mnie, jak w twojej głowie powstało takie połączenie, <laughs> motyw pętli czasowej i retrokryminału.
I started with the Agatha Christie style mystery, and that's all I had. So initially I wanted to write that, and I didn't think it was strong enough on its own. I didn't think it was original enough. I think it's a good mystery, but I wanted to make it stand out. So I was thinking for 12 years, that's how long it took to come up with the idea for all the other elements, because it wasn't ever special enough. And when I finally came up with the idea, it was all together. So I was on an aeroplane going to Qatar in the Middle East, and it was 2 o'clock in the morning, and the entire idea just popped into my mind that I would do my Agatha Christie mystery, and I would have the repeating day, and I would have the body swapping. And the moment I had that idea, I was so convinced it was somebody else's idea, because it felt so complete that I thought I'd stolen it <laughs> from like another author or a movie. I didn't know. So when I landed, I Googled it immediately. I was like, oh, thank God it's nobody else's idea. But then I had to go away and write it. And then I was like, oh, now I have to write it. It's going to be so hard. But yeah, it was a blessing. It was just to have something that feels original that way and complete, and you don't have to, it took a lot of planning, but the entire thing was there for me just to wade into. It was great.
Powiedziałeś w jednym z wywiadów, że pisanie tej książki to było po prostu okropne doświadczenie. Zastanawiam się, co było największym wyzwaniem podczas pisania tej książki. Czy właśnie rozwiązanie, ogarnięcie tego motywu pętli czasowej, czy jednak mnogość bohaterów na przykład?
No, neither of those things. So the actual writing of the book, in terms of sitting down at a computer and writing, was fine. Planning it was fine. What I did was I left an entire life behind to write this book. So I was working in Dubai at the time. I had a dream job. I was a travel journalist. I traveled for 2 weeks of every single month, and I wrote stories about the holidays I went on. That was my entire job. I didn't do anything else. I had a girlfriend who I just met. But when I had the idea, I realized I couldn't do it in Dubai. Like I needed England. I needed drizzle and a class system and manor houses and everything that's in the book. I needed to be surrounded by it.
So I begged my girlfriend to come back to the UK with me, which she did. And we ended up living in a tiny apartment above a children's nursery with screaming children and dirty nappies coming up the stairs. And we had no money. I was only working 2 or 3 days a week because I was spending so much time on the novel. So I put all this pressure on myself for the book to be successful. And once I got a year into it, I suddenly realized I might not be able to do this. Like, I might not be able to sort of write this book. It's too complicated. Or it just might be bad when I do. Or even when I do, it may not be published, and then I earn no money and we've given up all these things. So I spent 2 years being terrified and waking up in the middle of the night just afraid of what I'd done and whether I could pull it off. So I put so much pressure on myself that actually sitting down writing was a relief because I wasn't thinking about everything I'd given up and what was coming in the future. Thankfully it's worked out, so I'm much happier now.
Mhm. Twoja książka rozpoczyna się taką bardzo fajną sceną, która wprowadza w klimat całej książki, to znaczy twój bohater budzi się nagle w lesie, nie wie, kim jest, nie wie, jak tam się znalazł, widzi jakąś kobietę przemykającą i gonioną przez jakiegoś tajemniczego mężczyznę i on czuje się zagubiony. Podobnie czuje się czytelnik, ponieważ nie wie, w jakim świecie się znalazł, nie rozumie jego zasad. Czy ty podczas pisania tej książki również na jakimś etapie poczułeś się zagubiony? Czy byłeś zagubiony, tak jak twój bohater?
No, I planned it out. So before I ever wrote a word of the book, I planned it. So I spent 3 months doing that. So in actual terms of finding my way through the plot and connecting all the bits, I never had a problem apart from once when I had a really good idea for a scene and it wasn't in my plan. So I decided to write it and just see what happened. And then I had another good idea, then one more good idea, and all of a sudden my plot's going that way and my ideas are going this way. And I spent about 3 months trying to write my way back into the plot, and I couldn't get there. So I ended up throwing about 40,000 words of the book away, just cutting them off, throwing them away, and going back to the plot. So I wasn't lost, I could see where I was going. I just desperately didn't want to waste that work. So it took about 3 months to get there. But I have been physically lost for the book. So when I was trying to write that opening scene that you talk about, I couldn't quite get it right. I couldn't sort of like, I'd never been lost in my entire life. Like, I didn't know what that felt like, that panic and that fear. So I took myself to a forest and actually got lost. I just walked into the center of it and spun myself around and then wrote everything I felt afterwards. So that scene is basically me being lost in a wood, but without a murder.
A propos zagubienia, to czytając twoją książkę i myśląc o bohaterze, myślałam o I bohaterze procesu Franza Kafki. I pomyślałam sobie, czy ta książka, właśnie Proces Franza Kafki, była dla ciebie jakoś ważna podczas pisania tej powieści.
Oh yeah, I stole the entire beginning of the trial for this book. I openly admit it. That feeling in Kafka of the protagonist never knowing what everybody else in the world knows, I love that. I love that so much. So I just took it and I kept referring to that, the way he did it every time I was writing this, because I wanted that same unease. I wanted that same creepiness that's in the trial. The only difference really was that Kafka never needed to put an ending on his books, and I absolutely did. Otherwise my publisher would have killed me, so I had to explain things eventually. <laughs>
Główny bohater powieści zostaje zaproszony na pewne przyjęcie, na którym dochodzi do morderstwa. Ma 8 dni i 8 wcieleń, żeby rozwiązać tę zagadkę. Każdego dnia budzi się w ciele innego uczestnika tego przyjęcia. Turton z jednej strony wykorzystuje motyw znany z filmu Dzień Świstaka, a z drugiej czerpie pełnymi garściami z retrokryminałów, przede wszystkim z Agaty Christie. Czy w tym szaleństwie jest metoda? Tak, bo Siedem śmierci Evelyn Hardcastle to jest świetna rozrywka nie tylko dla fanów retrokryminałów. Pogromca grzeszników to jest pierwszy tom serii o utalentowanym, ale niezbyt zdyscyplinowanym aspirancie Cornelu Strasburgerze, który prowadzi śledztwo w sprawie śmierci właścicielki jednego z najbardziej znanych burdeli Warszawy lat 30. Wraz z Cornelem Strasburgerem zapuszczamy się w najbardziej mroczne zakątki Warszawy. Poznajemy świat prostytutek, sutenerów i upadłych gangsterów. Nowy Jork końca XIX wieku. W mieście szaleje morderca, który zabija młodociane męskie prostytutki. Śledztwo w tej sprawie prowadzi specjalnie powołany zespół, na czele którego stoi alienista, dzisiaj powiedzielibyśmy psychopatolog, który ma przygotować profil psychologiczny sprawcy. Ciekawa zagadka kryminalna, historia kryminalistyki i portret Nowego Jorku z przełomu wieków. Polecamy Wam także serial nakręcony na podstawie tej książki. W dzisiejszych nowościach rządzą królowe. Zespół Queen i autoryzowana przez członków zespołu publikacja, w której znajdziemy mnóstwo zdjęć oraz pamiątek z prywatnych kolekcji, lektura obowiązkowa dla fanów zespołu, oraz królowa sportu, najlepsza zawodniczka polskiego pływania Otylia Jędrzejczak. Jej życie przypomina roller coaster, mordercze treningi, sportowe sukcesy i tragiczna śmierć brata. Otylia Jędrzejczak opowiada swoją historię i dzieli się z nami wieloma prywatnymi zapiskami i fragmentami listów do brata.
Dziękujemy Wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Oczywiście wszystkie książki, o których dzisiaj mówiliśmy, znajdziecie w katalogu Legimi. Dzięki, do zobaczenia za tydzień.